Wstaje kolejny dzień pracy i w tej urokliwej scenerii przygotowujemy nasze belki, które będą główną konstrukcją ściany do łazienki. Ci, którzy oglądają nasz kanał, znają to miejsce, gdzie suszymy pranie, a teraz suszą się tutaj belki. Taki będzie efekt końcowy. Stara belka oczyszczona, pomalowana, nada klimatu wnętrzu. I tak ten proces się odbywa pod samym zamkiem w Boljunie.
Dobra, uczeń, kończ to i chodź malować.
O tak oto powstała nasza bruzda i połączenie elektryczne na podwórko. Pięknie to wygląda. Gniazdko zrobiliśmy ponad wodą, że w razie czego nie ma zagrożenia, że będzie to mokre. Tu będzie podłączony grzejnik łazienkowy, a to wszystko idzie tam, skąd prąd przychodził i tam też to połączymy. Tutaj jest kolega specjalista z Polski, który to <laughs> pięknie obrabia. Dobrze mu idzie. Mieciu, Mieciu, jak ty tam to robisz?
No kurde, ciężko idzie w tym betonie, wiesz? Myślałem, że to lżej będzie szło. Ale no nie idzie.
Nie idzie? No tak długo nam to zeszło. No ja niby tutaj się dogadaliśmy na godzinową stawkę, no kurczę, no.
Całe szczęście, całe szczęście, bo bym na tym nie zarobił.
No nic, ja się nie znam, to tylko patrzę na specjalistę i ten. Ty, a tu widzę taki guzik, ty masz, nie masz w tym guzik jakiś?
Ten?
No.
Ten nie.
Nie.
O! <laughs>
A robota już prawie skończona, no. To pod koniec roboty taki feature znalazłeś, no.
Dobrze, dobrze. Okej. No i fajrant.
To po co my tutaj tyle godzin siedzieliśmy?
Nie wiem. Należy się niecałe 300.
Niedobrze.
Co ty tu robisz, Sebastian?
Zrobiłem takie drzwiczki na zawór, ale nie użyłem jednego narzędzia. No i tak mi wychodzi, że to chyba krzywo jest, mimo że wygląda na prosto.
To jak ty to zrobiłeś?
Zapomniałem o tym, że noszę okulary, czyli nie mam sokolego wzroku i powinienem użyć takiego narzędzia, co się zwie poziomica, i nie zrobiłem. A jako że widać, że jest teraz krzywo, no to muszę zrobić dwa razy. Dobra, to trzeba wykiełbasić. Zrobić nowy tynk. No i muszę ulepić to drugi raz.
Jak czasem znacie z korporacji, bywa tak, że robimy rzeczy tylko dlatego, że tak zaczęliśmy i w tą stronę robiliśmy. Tu na szczęście nie jesteśmy w korporacji i jako że popełniłem ewidentny błąd, mocując te drzwiczki bez poziomiczki, wyszło krzywo, no i żeby nie ponosić konsekwencji tego przez najbliższe lata, trzeba było powiedzieć sobie, że sprawa została zrobiona źle, wrócić się, wyjąć drzwiczki, zamontować je porządnie, zalepić je jeszcze raz. Okej, jest to może stracona godzina pracy, ale nie będziemy się denerwować przez najbliższe lata. No i fajnie, gdyby duże firmy też tak potrafiły czasami cofnąć się z podjętych decyzji i zmienić tor pracy. Dobrze, żeby też firma zawsze dostarczała pracownikom niezbędne narzędzia do pracy. Tutaj widzicie, jak ulepiliśmy taki bardziej równy kawałek, na którym będziemy montować kafle do prysznicu. Przyjrzyjcie się tu z bliska, tak w miarę równo to wyszło. Widać też różnicę między tym kamiennym sufitem zatynkowanym, a tym przygotowanym na kafle. Kafle wybraliśmy takie cegiełki, co się fajnie zginają, więc to będzie można tutaj dość dobrze poukładać. Dajcie znać, co o tym sądzicie i jak Wam się podoba.